Nasi klienci wracają z wakacji i pomalutku zaczynają kompletować wyprawki. Myślę, że wszyscy rodzice dokładnie śledzą informacje, które mają spłynąć odgórnie. I rzeczywiście no, nie chcielibyśmy, żeby sytuacja się powtórzyła. Jest rozpoczęcie roku i później wracają tylko na chwileczkę do szkoły i myślę, że część rodziców rzeczywiście czeka na ostatnią chwilę. To na pewno będzie spowodowane tymi wiadomościami, które mają przyjść z góry.
Klienci pojawiają się i co najczęściej wybierają, co najczęściej kupują?
Podstawowymi rzeczami to na pewno są zeszyty, bloki, takie artykuły jak farby, plastelina, to jeżeli chodzi o młodszych klientów. A jeżeli o starszych, to szeroki wybór długopisów, zakreślaczy, ołówków, gumki.
Producenci chcą być cały czas na topie. Jakie motywy dominują w akcesoriach szkolnych?
Jeżeli chodzi o młodzież, to na pewno seria kraftowa. Wszystko, co jest eko, począwszy od ołówka, właśnie zeszytów, gumki nawet, jakieś naklejki, teczki, to wszystko jest najwyżej pozycjonowane właśnie u młodzieży. A jeżeli chodzi o maluchów, no to musi być kolorowo, tak jak zawsze.
Jak kształtują się ceny?
No, nie ukrywamy, że ceny są wyższe niż w zeszłym roku. Jednakże jest taki duży wybór towarów, że można to jak gdyby wypośrodkować. I są tańsze rzeczy i droższe. Także myślę, że każdy znajdzie odpowiedni artykuł dla siebie.
Jeśli chodzi o plecaki, bez plecaka do szkoły no nie wybierzemy się.
Jeżeli chodzi o plecaki, to już jest sezon po plecakach, że tak powiem śmiesznie, ale rzeczywiście przecież 2 września to już jest czas, kiedy to dziecko z tym plecakiem musi pójść do szkoły. My już mamy wyprzedaż. Nie ukrywamy, że zawsze sierpień dla nas to już jest taki czas, gdzie należy obniżyć tą cenę, bo wiadomo, że ten towar nie może zalegać dłużej.